Witajcie kochani, tu Polka w Niemczech ze swojego miejsca zamieszkania w Gdańsku. No i słuchajcie, dzisiaj jest dwudziesty czwarty grudzień, Wigilia. My już jesteśmy odświętnie ubrani. Zobaczcie, w tle kominek się pali, co prawda nie w naszym niemieckim domu, tylko tutaj w mieszkaniu i taki eko, eko, całkowicie eko, nawet gorąca nie daje, bo tylko na telewizorze, ale jest. No, ale do czego zmierzam, że my już jesteśmy ubrani i zaraz jedziemy na wieczerzę. I pokażę Wam tutaj husbanda. Proszę bardzo, tutaj husbando. Pięknie wygląda. Ale chcę Wam pokazać jeszcze, co przygotowałam, co zabieram na wieczerzę, żebyście mogli zobaczyć. To już oczywiście jest zrobione, także, także nie będziecie widzieć, jak przygotowywałam, ale zobaczycie już zrobione dwie sałateczki, które zabieram i ciasteczka też Wam pokażę, bo ciasteczka, moi drodzy, są tutaj. No i zaraz Wam pokażę wszystko, żebyście mogli zobaczyć. No i zobaczcie, tutaj są przygotowane ciasteczka i te ciasteczka zrobiłyśmy z Kasią, upiekłyśmy z Kasią jeszcze w Niemczech, także przywiozłyśmy tutaj. Mam w dwóch miseczkach, także tą większą miseczkę zabierzemy ze sobą. Pokażę Wam, jaki kupiliśmy kubeczek. Nie wiem, czy to widać kolor tego kubeczka, o tak może lepiej. To jest kubeczek zielony ze złotą obramówką i uszkiem. I ten kubeczek kosztował dwanaście złotych. I kupiliśmy dwa takie kubeczki do kawuni. Tutaj drugi stoi. Zobaczcie, ładnie. Tutaj drugi, właśnie kawkę Pedro kończy. Ja tu swoją jeszcze mam. I w Sinsayu kupiliśmy za dwanaście złotych jeden. No. Pokażę Wam ubranka Kasi i Paula. Tu jest Kasi sukienka granatowa, na dole z taką, z taką falbanką. I to jest taka sukienka w Tchibo kupiona jeszcze z zeszłego roku. Chcia-, chciałyśmy kupić w Sinsayu, ale niestety nic nie było. No i tutaj dla Paula kupiliśmy właśnie w Sinsay taką koszulę czerwoną w kratę, czterdzieści, czterdzieści dziewięć złotych kosztowała. No, także tak to, takie ubranka czekają na dzieci. A tu jeszcze Wam pokażę kota. Zobaczcie. I Kicia chyba nie pojedzie z nami, bo się tak rozłożyła i sobie tutaj zasnęła. Także pewnie nie pojedzie.
No i tak to wygląda. A tutaj, a tutaj ja w lustereczku, już ubrana, gotowa. Ale słuchajcie, naprawdę świetny pomysł ktoś miał, żeby właśnie nakręcić swój kominek. I, i właśnie dzieli się tym w, na YouTubie, nie?
Ja to
Dzieli się tym na YouTubie. I każdy tak naprawdę może sobie włączyć, ustawić i może poczuć się, poczuć się właśnie tak, jakby był przy takim kominku, bo tutaj słychać ten ogień palący się, naprawdę rewelacja. No i mogę Wam pokazać jeszcze, jak pięknie jest na dworzu, jak mi się uda otworzyć. Zobaczcie, jak pięknie udekorowane lampkami balkony. Tamten też tak fajnie wygląda, cały, cały ten róg właśnie w takich lampkach pięknych. No, także czuć, że są święta. Czuć po prostu. Także my zaraz się też zbieramy i jedziemy na wieczerzę. Także my się zaraz też zbieramy i wyjeżdżamy na wieczerzę. Na naszą wieczerzę. Będziemy, będziemy zaraz otwierać prezenty, bo nie wiem, jak to jest u was, czy, czy właśnie wy dostajecie prezenty właśnie dwudziestego czwartego, pod choinką znajdujecie dwudziestego czwartego, czy raczej dwudziestego piątego rano? No jestem ciekawa, bo u Pedra, jak było Pedro w Brazylii?
Z Brazylia zawsze było dwudziestego piątego rano, nie? I dla rodziny było e, łatwiej, nie?
Mhm.
Przygotować całą noc.
No właśnie, także w Brazylii też zawsze było rano dwudziestego piątego, a nie dwudziestego czwartego. U mnie zawsze w domu było dwudziestego czwartego po wieczerze. Prezenty właśnie znajdowaliśmy jako dzieci pod choinką. I ja też tą tradycję do naszego domu przeniosłam i też właśnie moje dzieci znajdują właśnie prezenty dwudziestego czwartego. Także my dzisiaj będziemy otwierać prezenty i będziemy się cieszyć. Każdy coś znajdzie miłego, bo myślę, że każdy zasługuje na prezent. Nawet jeżeli ktoś był niezbyt grzeczny, to też powinien dostać prezent. A co wy uważacie? Piszcie koniecznie, czy byście dali wszystkim prezenty, czy raczej tylko te takie grzeczne osoby powinny dostać. <laughs> <laughs> To teraz przechodzimy do lodówki polskiej. Zobaczcie, to jest polska lodówka. O, co tutaj się znajduje w tej polskiej lodówce? Chcecie zobaczyć? A więc tak, mleko, mleko. Tu mamy, słuchajcie, taki koncentrat do barszczu, bo być może na Sylwestra zrobię. Tutaj z Niemiec przywiozłam sobie mleko bez laktozy. To jest dla mnie mleczko. No a teraz wam pokażę. No dobra, jeszcze zobaczcie, co tu jeszcze jest. No dobra, dobra. Tutaj moi, tutaj oczywiście jest sałatka jarzynowa. Tutaj kupiliśmy pierogi dla Kasi z serem i tutaj też mamy jakieś uszka. Tutaj są jajka bio. Tutaj mamy <laughs> z Niemiec przywieźliśmy też takie masło. Tu już mamy w Polsce kupione, Mleczną Dolinę, w Biedronce. A tutaj jest moja sałatka śledziowa. Zaraz wam wyjmę. O! I zobaczycie na wierzchu moja sałatka ma jajeczko. Także sałatka już jest przygotowana, bo będzie jechać z nami. No i co jeszcze mamy w lodówce? Kupiliśmy też śledziki. Śledzik jakiś z trawą, pieprzem cytrynowym. I tu jeszcze mamy takie śledziki na raz z cebulką w oleju. I tu jakiś taki śledzik z pomidorkami suszonymi. Tutaj mamy jogurty, które przyjechały z nami. No tu jest ta moja sałatka, która będzie z nami jechać. Tutaj oczywiście majonez, ogórki konserwowe. I tutaj, o, to muszę wam pokazać, bo uwielbiam. Taki kaszubski z czarnuszką serek. Ciekawa jestem, czy kupujecie, ale ja jak tylko przyjeżdżam do Polski, to jak jestem w Biedronce, to pierwsze co kupuję właśnie ten, ten serek. Dla dzieci tutaj jest kurcząt, takie paróweczki. Tutaj mamy ser, ale to przyjechało z nami, z Niemiec taki. Tu mamy oczywiście też parówki, o tu widać, parówki z Niemiec, które przyjechały z nami. To już kupione jest tutaj, szynka jakaś eksportowa. Tutaj mamy goudę, taki ser. I tu kupiliśmy, proszę bardzo, farurki, faru, faru, faruki. Górskie specjały z Sanoka. Taki ser.
No. No i tutaj oczywiście jarzynki, które były nam potrzebne, pomidorki, bo ja bez pomidorków nie żyję, cytrynę i imbir taki ładny, duży kupiłam. Tu mamy pietruszkę, szczypiorek i tu jeszcze mam cukinię. I to by było tyle w mojej lodówce. Aha, no i kupiliśmy jeszcze ketchup oczywiście. Też jest ketchup. No i tutaj Katarzynka sobie kupiła gratkę, takie jogurty do picia. I to by było tyle. Ale jeszcze Wam chcę pokazać, bo kupiliśmy jeszcze w Biedronce taki miód. Ciekawa jestem, czy znacie, czy dobry. Bo generalnie chciałam kupić jakiś mały miodzik, żeby mieć tutaj do herbaty, bo zapomniałam zabrać z Niemiec. Ale niestety miody są w ogóle bardzo drogie i taki miód mniejszy, połowę takiego kosztował trzynaście złotych albo czternaście, a ten kosztował chyba jakoś, nie wiem, szesnaście. No więc o trzy złote, więc już wolałam taki kupić. No. I tak tutaj wygląda. Nic więcej nie kupowaliśmy. A tutaj nasze owoce przyjechały z nami z Niemiec. A, no i zobaczcie, tutaj mamy <laughs> taki ekspres na takie tabletki. O, na takie kapsułki właśnie, na takie kapsułki.
Kapsułka.
I tutaj Pedro bardziej lubi z tego pić, bo ja właśnie bardziej tą, już widzicie, nie ma, brak kawy. Będę musiała kupić. A Pe- Pedro właśnie takie, tu chyba jeszcze kakao jest nawet. No i tutaj mamy te kapsułki. Też nawet dobra kawa, aczkolwiek ja wolę albo z ekspresu, albo tej się napić. Tej biedronkowej właśnie. Już jesteśmy po wieczerze, to już jest następny dzień i jesteśmy zaskoczeni, bo Mikołaj okazał się bardzo hojny w tym roku, w szczególności dla dzieci. I one były najwyraźniej bardzo grzeczne, a ja wiem, że były grzeczne. Nie? Kasia, byłaś grzeczna.
No.
A ja wiem, że Kasia była grzeczna i Paulo też, więc dostali super prezenty. No i chcę wam pokazać, zobaczcie, tutaj nasze torebki, aż tyle. No i chcę wam pokazać, co takiego ten Mikołaj dał nam, żebyście mogli też zobaczyć, bo powiem wam szczerze, że naprawdę fajne, fajne rzeczy. I teraz po kolei wam pokażę, co takiego dostały dzieciaki. Zaczniemy od Paula. Zobaczcie, dostał takie Nike. Nike S B.
A tak one wyglądają. Już wczoraj od razu ubrał. Także od razu ubrał i wracał do domu już w tych butach. <laughs> Także takie Nike dostał Paulo. A Kasiula, a Kasiula ostatnio bardzo chciała aparat taki fotograficzny, taki, um, który od razu robi zdjęcia i one wychodzą na papierku te zdjęcia. Aparat się nazywa Instax, Instax Mini. I to jest cały taki zestaw, bo właśnie jest aparat, do tego taka torebeczka i do tego dostała jeszcze dziesięć, dziesięć właśnie zdjęć, dziesięć tych papierków do robienia zdjęć plus dziesięć do przyklejenia tych zdjęć gdzieś tam. Także taki set. Pokażę Wam, jak on wygląda. Zobaczcie, tak wygląda torebusia. Tak wygląda torebka. Bo już Kasia tutaj sobie go ładnie e, włożyła. Aparat włożyła już do tego, e, do tej torebki. I tutaj się wyciąga go. Wyciągniemy. O. No i zobaczcie, taki. I to jest tak naprawdę Instax Mini. I wychodzą te takie małe mini zdjęcia. O. I tutaj możemy otworzyć. Obiektyw wychodzi i zamknąć. No i tu ma jeszcze flash. Także bardzo fajne. Ona marzyła o takim aparacie i Mikołaj tu przyniósł w Polsce. Także Kasia jest bardzo zadowolona, że dostała taki, taką kamerę. Kasia, a pokaż, o, tutaj Katarzynka położyła na choinkę, wykonała jedno zdjęcie, tylko zapomniała, że zdjęcie po wykonaniu należy odwrócić, żeby nie naświetliło się. No i zostawiła i dlatego troszkę się prześwietliło, ale tak czy inaczej fajnie wyszło. No i Kasia tutaj postawiła sobie na choince naszej. Jeszcze dostali dużo słodyczy. Kasia dostała jeszcze takie, takie getry. Girls Never Give Up. Z takim napisem tutaj złotym. Dostała jeszcze takie szare, nie? Kasia, pokaż, bo już ubrała sobie z takimi diamencikami.
I takie skarpetki.
Dostała i skarpetki jej się bardzo podobają, bo skarpetki mają misia.
I są pluszowe.
I są takie pluszowe, misiowate te skarpetki. Ale jeszcze coś dostałaś, Kasia. Jeszcze dostała sukienkę. Zaraz Kasia przyniesie sukienkę. Tutaj Kasia jeszcze dostała grę.
Grę Monster Mash. Taka fajna, zręcznościowa w sumie, bo wyskakuje mm, potworek. Karty macie na stole i po prostu łapką trzeba szybko, kto pierwszy e, dotknie właściwej karty. No i oczywiście ten, kto najwięcej zgadnie tych, zgarnie tych kart i zgadnie potworków, to wtedy wygrywa. Bardzo fajna, lekka, przyjemna gra. No i właśnie tutaj Kasia już przyniosła sukienusię taką dostała. Także też się cieszyła, bo nie mogłyśmy znaleźć, nie mogłyśmy kupić takiej sukienki, a Mikołaj po prostu przyniósł sam. No i teraz jeszcze Wam pokażę, co Paulo dostał. Paulo dostał taką grę w ogniu pytań. W ogniu pytań. Chcieliśmy wczoraj zagrać, ale baterii nie mieliśmy, więc zagramy dzisiaj pewnie. Także tutaj jest, im szybciej się odpowie, tym więcej punktów się zdobędzie i trzy tysiące pytań ponoć. Także zobaczymy, jak to się będzie grało. Myśmy dostali wspólnie z nasz z Pedrem, dostaliśmy taką kawunię. To jest kawa sielska, Gdańska palarnia, Gdańska palarnia kawy. Tutaj w Gdańsku palona. Fajnie zapakowana. Także zobaczymy, czy smaczna. Ziarnista, także do domu ją zabierzemy. No i jeszcze dostaliśmy takie mydełko. Mydełko jest La Savonte, jakieś francuskie mydełko. Fabrique Marseille. Maman jakiś. Ładnie pachnie, bardzo ładnie. Ja jeszcze dostałam, słuchajcie, taki szal. Taki piękny szal. O. Pedro dostał rękawiczki. No i jak żeby mogło być inaczej, skarpetki. Takie jakieś grube skarpetki. Tak, to twoje?
To jest moje.
No to ładne dostałeś.
Tak, nie wszystko to zostaliśmy.
Fajne. Takie skarpetki.
No wiesz.
A, i tutaj jeszcze tata dostał taki Adidas. Dostał właśnie. No i oczywiście czekoladkę. Czekoladki już nie będę pokazywać. A ja jeszcze dostałam kremik, ale kremik już mam w łazience, więc wam już nie pokażę tego kremiku.
A to zostali u nas pod choinką. Tak malutko.
No właśnie, a tutaj, tu pod naszą choinką to znaleźliśmy, e, ja dostałam takie majtki. O,
Bokserki.
Takie sportowe majteczki. A tatko dostał skarpetki. Także skarpetek już ma, już masz skarpetek na, nie wiem, dwa lata, nie?
No, dwa lata.
No, także już nie trzeba kupować. Mikołaj zaopatrzył e, Pedra w skarpety. No, także to by było tyle. No i oczywiście jeszcze były takie tam, takie, ale oczywiście już dzieci zjadły i wyjęły, bo tutaj taka głowa wystawała Mikołaja. Nie, miśka, takiego białego miśka z czerwoną czapą. Może tutaj Kasia gdzieś go ma, to pokażę. Misiek z czerwoną czapką. I jeszcze w drugim Paulo dostał pingwina. Jeszcze pingwina dostał. No, także tyle prezentów. Masa prezentów. Ale wiecie co? Prezentów nigdy za dużo. Ja to tam mogła codziennie dostać prezenty. Patrzcie, takie miśki fajne.
Małe dwa.
I tu jest Paula, pingwin, a tu Kasi misiak. No i on właśnie, one były tutaj w kinderkach. No, to by było tyle. Mam nadzieję, że i do Was przyszedł Mikołaj, że dostaliście bardzo dużo prezentów i że tak się cieszycie jak my z tych prezentów. No, a jeżeli się nie cieszycie z jakichś prezentów i jeżeli ich nie potrzebujecie, to oczywiście dajcie, dajcie komuś innemu, żeby ten ktoś inny mógł się cieszyć prezentami. I teraz, teraz chciałabym się z Wami pożegnać, zaprosić Was oczywiście na następny filmik. Mam nadzieję, że będzie Wam się podobał. Jeszcze nie wiem, czy będzie tu z Polski, czy nie. Może będzie jeszcze coś z Polski. Jeżeli Wam się w ogóle podoba, podobają vlogi z Polski, to mogę Wam też nakręcić jakieś ciekawe miejsca w Polsce, bo, bo oczywiście tutaj w Trójmieście dużo miejsc znam, więc mogę Wam też coś nagrać, pokazać, opowiedzieć. Może takie miejsca, do których, w których ja bywałam, które znam bardzo dobrze. To by było na tyle. Teraz już się z Wami żegnam. Bardzo się cieszę, że ze mną jesteście, że przychodzicie, że piszecie takie piękne komentarze, które, które zawsze radują mnie i pokazują tylko, żeby dalej nagrywać, żeby dla, dalej Wam pokazywać te swoje takie mm, miejsca, dzielić się z Wami też swoimi przemyśleniami i, i bardzo mnie to cieszy, że przychodzicie i że zawsze jakieś słowo napiszecie. Także to by było tyle i koniecznie zajrzyjcie następnym razem. Pa, pa!